Portfolio produktów Jungheinrich w zakresie automatycznych systemów transportowych jest bardzo obszerne. Praktycznie do każdego zastosowania istnieje odpowiednie urządzenie. Jungheinrich zapewnia ciągłość produkcji. Nasz automatyczny ciągnik trzyma się zawsze swojego toru, przy jednoczesnym zachowaniu punktualności dostaw. Jest to pierwsze urządzenie na rynku, które umożliwia automatyczne doczepianie i odczepianie przyczep. Nasze automatyczne wózki unoszące i podnośnikowe są właściwym rozwiązaniem do transportu palet, pojemników, kontenerów z jednego punktu do drugiego. Dzięki kompaktowej konstrukcji niezawodny wózek podnośnikowy ERCA idealnie sprawdzi się podczas procesów transportowych w ciasnych pomieszczeniach. Automatyczny wózek widłowy EREA oferuje wysoki udźwig oraz możliwość transportu wielu palet jednocześnie. EKSA to wszechstronny AGV o wysokości podnoszenia do 6 metrów. Doskonale nadaje się do obsługi regałów buforowych i transportowych między strefą produkcji oraz strefą wydawania towaru. Zwrotny ERCA może składować ładunki na wysokości do 4 metrów 40 cm. Zapewnia tym samym najlepsze warunki do obsługi przenośników lub regałów przepływowych, np. w strefie odbioru towarów. Jeśli chcą Państwo zautomatyzować istniejący magazyn z wąskimi korytarzami roboczymi lub planują zbudować nowy magazyn wysokiego składowania, nasze automatyczne wózki widłowe są właściwym wyborem. Wózek ETXA został opracowany z myślą o wysokiej wydajności i dużej elastyczności. Dodatkowe opcje, takie jak innowacyjna kontrola konturu ładunku na stacji transferowej między strefą ręcznych wózków a automatycznym magazynem, gwarantują maksymalną redundancję, bezpieczeństwo i łatwą skalowalność automatycznego rozwiązania. EKXA to nasz najmocniejszy wózek widłowy do wąskich korytarzy roboczych o maksymalnym udźwigu 1600 kg. Oba urządzenia mogą niezależnie zmieniać alejki. Umożliwia to ich efektywne wykorzystanie w wielu korytarzach roboczych. Zarówno ETXA, jak i EKXA oferują opcję stopniowej automatyzacji. Robot Soto, naszego partnera firmy Magazino, dostarcza materiały na linię montażową, autonomicznie i zgodnie ze strategią Just in Time. Autonomiczny system do obsługi palet, opracowany wspólnie z firmą DMG Mori, umożliwia w pełni zautomatyzowany załadunek i rozładunek palet. Dzięki partnerstwu z firmą Trumpf oferujemy przyszłościowe rozwiązania do automatyzacji dla jeszcze bardziej wydajnego przepływu materiałów podczas produkcji blach. Jak widać, firma Jungheinrich oferuje zautomatyzowane systemy transportowe dostosowane do każdego wyzwania, które napędzają wydajność.